Kochani, bardzo, bardzo serdecznie chciałam Was zaprosić na jutrzejszy wyjątkowy absolutnie koncert. Koncert dla bohaterów, czyli dla tych wszystkich, którzy w tej chwili narażają swoje zdrowie i życie, żeby nas chronić, dla wszystkich pracowników Służby Ochrony Zdrowia. Będziemy zbierali pieniądze na artykuły pierwszej potrzeby, żeby ich zabezpieczyć, żeby czuli się bezpiecznie, żeby się nie zarażali i żeby mogli nam dalej dzielnie pomagać. Na maseczki, na fartuchy, na gogle, na e, przyłbice, czyli to wszystko, co jest artykułami jednorazowego użytku i bardzo szybko się zużywa. czwartego kwietnia o godzinie dwudziestej na player kropka p l razem z Fundacją T V N Nie Jesteś Sam wyjątkowy koncert. Artyści zagrają dla Was ze swoich domów. Bądźmy w tej chwili razem, e, przeżyjmy to razem, razem pomagajmy, wspierajmy się, bądźmy odpowiedzialni. Do zobaczenia jutro.